Cześć, ja jestem Chudy i witam was w kolejnym odcinku kariery bramkarza na moim kanale. Dzisiaj Wojciech Szromnik ponownie stanie w bramce Queen's Park w meczu z Scunthorpe. No, jakoś tak. Jest to mecz pucharowy i to jest jaki puchar? Puchar Capital One. Tak więc grajmy, może uda nam się awansować do kolejnej rundy tego pucharu. Jeszcze zmienię sobie kamerę na gwiazdę. No i możemy zaczynać. Kontrolowaną... O, jestem nie w formie. Niedobrze. Dzisiaj się trzeba skupić na bronieniu. I dośrodkowanie w pole karne, ale całkowicie nieudane. I przeciwnicy atakują, są w polu karnym. Strzał, to jest cholerna bramka, no. Niech to. No i co ja mogłem zrobić w tej sytuacji? Bo ja nie za bardzo rozumiem. Znaczy, no, rozumiem, że bramka jest, ale nie wiem, co mogłem zrobić, no bo stałem dobrze, on się... Dobra, tutaj zaczęli rozgrywać, podanie do przodu, no i sam na sam z bramkarzem, no i... No nie sięgnął tego. Ja byłem ustawiony tak, jak mi podpowiadało to coś. Bardziej byłem nastawiony na to, że będzie strzelał w prawo, a strzelił w lewo. Jednak, dobra, jednak chyba moja forma nie wróci. I przeciwnicy raz jeszcze, teraz przez moje złe wybicie, ale ten strzał był niecelny, no. I Queen's Park, dośrodkowanie, nic z tego. I teraz strzał z tej pozycji raczej już nie będzie, ale no z tej... No słupek, dobitka, gol! jeden jeden, wyrównanie w końcówce pierwszej połowy, niesamowite. Jest. Może jeszcze coś z tego będzie. Zobaczymy. I koniec pierwszej połowy, wyniki jeden do jednego. Uff, uważam, że tą pierwszą bramkę można było obronić w jakiś sposób. Ale niestety ja bramkarzem grać nie umiem, sorry za to. Ale dobra, gramy drugą połowę, może się w końcu nauczę. Albo, albo znowu wyjdzie jakaś sytuacja, która będzie nie do obrony, albo nie wiem, coś się stanie, czy samobuja strzelą, czy coś. I przeciwnicy blisko. Czy będzie jakaś wrzutka, czy coś? Jeszcze bo nawet tego piąstkowania nie zaliczyłem, bo przeciwnicy mało wrzucają w ogóle wszystko, a teraz też im coś nie idzie. Może jakiś strzał, coś, coś z tego.
Spalony, no daj spokój już sędzia, kurde, mogę wyłączyć te spalone. Będzie przynajmniej więcej okazji, bo to wygląda tak, że no nie wiem, ja no zwalę jedną sytuację w meczu. Ale nawet nie mam okazji, żeby się zrehabilitować, inną obronić, czy coś w tym stylu, żeby się nauczyć grać, bo tych sytuacji jest kurde jedna, dwie na mecz. Mówię o celnych strzałach oczywiście, które w ogóle są godne bronienia. To jest bez sensu w sumie. E, dobra. Gramy dalej, może w końcu, nie wiem, niedługo chyba gramy z jakimś Arsenalem czy coś, nie? Może oni coś zaatakują, bo na Southampton niestety nie liczę. Ajajaj, dziesięć minut do końca. O i teraz będzie wybita piłka przez obrońców. Trzy minuty doliczone. Piłka pod bramką przeciwników. Będzie szansa dla Queen's Park. Przeciwnicy już w tym meczu raczej swojej szansy nie będą mieli. Jakaś wrzutka, fajnie, że celna. Nie ma co. Dobra, może jeszcze jakaś akcja? Niech nie, bo ten, ten zwleka z wybiciem. Wybicie na połowę i sędzia skończył to spotkanie. No nie. jeden jeden, tak? Czy będzie jeszcze jeden mecz z nimi? Nie, to jest dogrywka, jest dogrywka. Może rzuty karne. Dobra, rzuty karne chciałbym. Może w rzutach karnych jakoś da się rozwinąć. Nie mam pojęcia. Zobaczymy, co przyniesie nam dogrywka jeszcze. I podanie do przodu jest w polu karnym, strzela i trafia w boczną siatkę. Już widziałem tą piłkę w siatce, w bramce. Gola widziałem. Ale jednak nie, jednak trochę tutaj brakło. I są w polu karnym przeciwnicy, dośrodkowanie jakieś, no super, super fajnie, że to wrzuciłeś, że miałeś tyle czasu, a ty poczekałeś, podbiegną do ciebie obrońcy, bo po co wygrywać, po co, po co atakować moją bramkę, po co, żeby się mam rozwijać, no kurde, to jest takie uff, denerwujące i w ogóle, no, no nie wiem, no. Ale ten komputer gra bez sensu w ogóle. No nie wiem, tak jakbym poszedł do przedszkola i nagrał, jak dzieci grają w piłkę. W ogóle w przedszkolu gra się w piłkę. Nie mam pojęcia, ja chyba nie grałem w przedszkolu w piłkę. Dobra, nieważne. <laughs> W każdym razie ta gra jest bez sensu po prostu. Ile, ile strzałów było? Pewnie pan Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz zaliczają ten mecz do nudnych. Po jednym strzale celnym obu drużyn. No i wynik jeden do jednego oczywiście. Ajajaj, no dobra, może teraz się uda. Minuta doliczona jeszcze, nie wiem. Czy... <laughs> Chyba rzuty karne będą, bo ja tutaj nie widzę nadziei na bramkę dla którejkolwiek z drużyn jednak. Mieli szybko jakąś okazję, zaskoczyli mnie, nie byłem jeszcze rozgrzany, no i wiecie jak to jest, a teraz, teraz po prostu nie mogą celnego strzału oddać ani dojść pod moją bramkę.
I Queen's Park w polu karnym strzał broni bramkarz przeciwnik. Klikłem strzał, żeby nie wrzucał czy coś, bo jednak chcę te rzuty karne, chcę sobie trochę pobronić, a rzutów karnych chyba jeszcze nie mieliśmy. Czy mi się wydawało, czy on przyniósł tą piłkę z drugiego końca boiska? Tak to wyglądało w tej powtórce przez chwilę. Nie wiem, ja to sobie przeanalizuję jeszcze przy renderowaniu, ale to naprawdę tak wyglądało. I minuta jeszcze doliczona. Strzelaj! Tak, tak. Strzelaj, wywal tą piłkę. Dobra, nieważne. Rzuty karne, proszę państwa. Tego jeszcze chyba nie było. Dobra. Rzucę się tam. I... I w środek. Te strzały są najmniej przewidywalne w środek. Dobra, to, yy, Henry, masz strzelić. Dobrze. jeden jeden w rzutach karnych. No i rzucę się tam. I... No, rzuciłem się, cholera. Przesunąłem tą gałkę. Fajnie, że zadziałała. Super, dziękuję bardzo. O matko. Dobra. Tutaj tak samo. Rzucę się tam i tym razem proszę, padzie, zadziałaj. I teraz tam! Nie trafia. No kurde. Jak się dobrze rzuciłem, to ten nie trafił, wiecie. To jest po prostu chamskie ze strony FIFA. Trafił. Jest. Dobra, ale aż tak bardzo na zwycięstwie mi nie zależy. Po prostu chciałbym tutaj... Yy, i w środek, no kurde. Chciałbym tutaj cokolwiek obronić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I Charlie Austin trafia pod poprzeczkę. Prowadzimy na razie w tych rzutach karnych. Rzucę się tam. Nie wiem, czemu ciągle tego samego używam, ale bronię! Jest obronione karne. Pierwsze obronione karne, świetnie. Teraz musisz trafić, musisz trafić. Sklumbę, sklombę. I dobrze, trafił. I to jest koniec? Tak jest, to jest koniec. To jest koniec. <laughs> Obroniony rzut karny. Pierwszy, niesamowite. No i tak pięć i sześć ocena. Ale jak widzicie, siedem zero było najwyższa w tym meczu. Więc to nie był porywający mecz na pewno. A jako że były rzuty karne, będziemy już grali kolejnego meczu. Rzuty karne i dogrywka, bo wystarczająco materiału mam z tego wszystkiego. Więc drugiego meczu nie ma sensu grać. A z Liverpoolem gramy. Wkrótce już. Dobra. W takim razie dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Była jedna obrona rzutu karnego niesamowita, która zapewniła nam awans do dalszej rundy pucharu. To było po prostu niesamowite. Może puchar wygramy, chociaż nie wiem, ale to wszystko wygląda strasznie po prostu. Zaraz, ja to spełniam? Niektóre rzeczy, no czysty kąt nie spełniam tylko, ale reszta jest okej nawet. Dobra, pozdrawiam, cześć.